Siemano widzowie, tu Robloxowy ziomek, bo dzisiaj zmienimy nazwę. No i jak widzicie, znów gramy w Pet Simulator X. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego biję te laski. Bo dzisiaj chcę bardzo ukończyć mm, te wszystkie rzeczy i zdobyć właśnie sanki. Więc przechodzę tak parę tych i zabiorę tutaj. Raz tutaj, raz tutaj, raz tu, raz tu, raz tu, raz tu, raz tu. To szybko mi w miarę chodzi. Straciliśmy trochę pesów tamtych, ale nie martwmy się, bo te bałwanki Santa Pawsy wzięliśmy sobie na Dark Matter. To się opłacało dziewięć takich za osiem takich. Znaczy dziewięć Galaxy Foxów za osiem Santa Pausów. Wtedy miałem cztery tryliony. Teraz będę miał z pięć sześć trylionów. Dobra, kolejna mapka. Tu już mają po trzysta milionów siły oni. Tu w miarę szybko nam idzie. Jednym kliknięciem w sumie. Jeżeli chcecie speedrun, to za niedługo pod live'em możecie, się będzie live, więc wpadajcie na niego. O godzinie dziewiętnastej lub osiemnastej. Będzie fajnie. Będziemy rozdawać i grać w chowanego. Jak ktoś wygra w chowanego, to rozdajemy mu właśnie takie, nie wiem, jakieś petsy i zrobimy też openingek na Hellhunter. Teraz, teraz tutaj i fasolki już mu po sześćset milionów. Mocno. Jumpredów dzisiaj chyba nie będziemy robić, tylko tysiąc dwieście pięćdziesiąt lasek musimy zniszczyć. No to ciężko trochę. Powiedziałbym bardzo, bardzo ciężko. I to już ma po jeden milion. Jeden by. A my mamy już tylko trylion jak na razie. Zbawiłem się moich peców. To mi szkoda. Teraz idziemy na Tech Shop. O co jest przed Tech Shopem? Tech City. I na Tech City to ma już po trzy B.
Więc bardzo dużo. Mm, no i wywaliło mnie z serwa oczywiście. Tak zawsze jest, że mnie wywala z serwa, jak mam już tysiąc fasolek. Tak jak mi się zrobiło tysiąc fasolek, czy jesteśmy sami? Nie, dołączyliśmy je na jakiś prawdziwy serwer. Zaraz wrócimy, widzowie. Dobra, widzowie, już jesteśmy. Nie wiem, dlaczego typnęło nas na Christmas Event. Jak widzicie, mamy sześćset sześćdziesiąt sześć już zniszczonych. To idziemy na Tech City znowu. No. I że te cukierki, czy tam te, no chyba cukierki raczej, mają po trzy by.
Pierniki.
A my tych takich piernikowych łapek pieska lub kotka mamy, sami widzicie, jeden by. Więc dzisiaj na live'ie lub jutro, yy, jak to się nazywa? Yy, no, zrobimy sobie opening. Tutaj na Dark Techu już te fasolki, yy, znaczy te cukiereczki mają po dziesięć by. To widzicie? Właśnie chcę wam się pochwalić to, co wam już mówiłem, że wsadziłem do Dark Techu takie te. Patrzcie, ile mi ich przybędzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć aż. Czyli będę musiał zdjąć to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Będę miał raz, dwa, trzy, cztery i będę miał dziesięć zapełnionych. To jest całkiem spoczko.
Oddaj moje króliki.
Jest Gingerbread. Gingerbread jest, widzowie. Niszczymy Gingerbreada, czy czekamy do tych bardzo dużo? Dobra. Nie wiem, ry-, widzowie, ryzykować na Gingerbreada, czy, czy jak? Chyba że mi to się zaliczy. Oby tak, dobra, niszczę go. Dobra, zniszczyliśmy, dostaliśmy trzysta ka. Co jest? Lol. Jakiś lol jest tutaj.
Dobra, zaraz drugą kartę.
Śmieszny maskinek. I tutaj już na steampunku to ma po trzydzieści siedem by.
Co
Co jest? Widzowie. Wy to widzicie? To ja wrócę do was, jak już zniszczę. Będzie jakaś połowa. Dobra, widzowie, już osiemset pięćdziesiąt siedem, no to już jest połowa tego. I, i, i to jest bardzo dużo. To idziemy znów sobie może na Alien Forest?
Nie wiem, gdzie to się najszybciej zbiera. Ale chyba na Alien Forest to jest tego dużo się respi. Albo i nie. Nie wiem, zepsuło mi się. Co wiem. Moi drodzy, możemy wejść teraz do kolegi. Patrzcie, w co ja tam gram. To wam niepotrzebne jest. Dobrze. Po prostu no i oczywiście chłop ma fula. Nie wiem w sumie, dlaczego on gra. Powinno nie być fula. Ale co to? Nie pamiętam. O Jezu, coś mi się tu zepsuło. Nie mianujemy do niego, bo on był słabszy ode mnie. Mogłem szybciej od niego zbierać to. Bo miał z dwieście trylionów? No tak, bo byle byle y, to ja jestem właśnie nim. Mam dwieście, trzysta trylionów. Czy już mnie, już spadłem z topki? Byłem, widzowie, wam pokażę. Ja byłem, widzowie. O tutaj. I czekajcie, widzowie, zaraz nabijemy tutaj. Jeszcze, widzowie, zanim coś zrobimy, chciałbym pójść na chwilę na Trading Plaza. Wyjdziemy tu sobie. Hmm. Hmm. Dobra. Jest to i co tu jest do kupienia? No. W miarę słabe. Tutaj ostatnio widziałem, że ktoś miał huge caty. Teraz widocznie nie ma nikt tu huge catów. Ja bym chciał z nic sprawdzić. Bo tu weźmiemy i tak. O, działa. To działa. Dobra, teraz na tą fasolkę. Chcę mieć dużo fasolek tych cukierków. Dobra, wywalamy z tego serwa. To chyba, widzowie, na dzisiaj to już dużo zrobiliśmy. Więc my kończymy. I siemanko, widzowie.